Witam serdecznie, szczęść Boże. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za modlitwy i za wsparcie finansowe. Bardzo dziękuję. Bóg zapłać. A teraz przechodzimy do Słowa Bożego. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Jesteście w wielkim błędzie. Tak Jezus powiedział do Saduceuszów, którzy nie wierzą w zmartwychwstanie. Jesteście w wielkim błędzie. Nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej. Czytali Pismo, to byli kapłani, arcykapłani, to byli ludzie majętni, arystokracja, to byli ludzie, którzy czytali pierwsze pięć ksiąg, Torę, inne księgi odrzucali, nie przyjmowali ich za natchnione, zajęli się tylko Torą i na podstawie Tory uznali, że nie ma zmartwychwstania. I przyszli do Jezusa. Z tą swoją błędną nauką jesteście w wielkim błędzie. Jezus mówi, jest zmartwychwstanie? Ludzie nie będą się żenić ani za mąż wychodzić po zmartwychwstaniu, bo będą podobni do aniołów. Nie będą się mogli żenić, bo będą jak aniołowie, a aniołowie się nie żenią. My nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć, bo to jest przed nami. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują, którzy w Niego wierzą, którzy idą za Nim. On tylko po części nam wyjaśnia to, co jest przed nami, ale na pewno prawdą jest to, że jest zmartwychwstanie. Kto inaczej myśli, jest w wielkim błędzie. A w wielkim błędzie może być każdy. Okazuje się, że nawet ten na samej górze, nawet arcykapłan może być w wielkim błędzie. I może w ten sposób nauczać innych. Sam nie wchodząc do Królestwa Niebieskiego, a to im zostały dane klucze poznania, klucze do Królestwa Niebieskiego. Sami nie wchodzą, a jeszcze innym nie pozwalają wejść. Bo są w wielkim błędzie. Co to znaczy być w tym błędzie? Pamiętacie taką przypowieść o, o dobrym pasterzu, który zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec nie, niezgubionych, niezagubionych, a idzie szukać tej, która się zgubiła, zagubiła, tej, która znalazła się w błędzie, zbłądziła? To jest właśnie też trwanie w nieprawdzie, w jakiejś herezji.
W jakiejś, w jakimś złym myśleniu, w złym rozumieniu Pisma i, niezna- i, i odrzuceniu Bożej mocy. No bo jest takie proroctwo, że będzie tak, że ludzie mm, będą pobożni, ale wyrzekną się mocy Bożej. No, dzisiaj żyjemy w takich czasach, gdzie jest dużo pobożności, ale właśnie mało rozumienia Pisma Świętego, w ogóle mała, mała znajomość Pisma Świętego. No i wtedy łatwiej jest głosić jakąś herezję. Nie jedną, mnóstwo herezji, herezja na herezji. Nawet wśród saduceuszy, którzy tworzyli Sanhedryn i oni właśnie skazali Pana Jezusa na, na śmierć. Jesteście w wielkim błędzie. Co zatem zrobić, żeby wyjść z tego błędu? Bo jeżeli jesteś w wielkim błędzie, to jesteś umarły. A umarłym stał się pierwszy człowiek po zjedzeniu owocu z drzewa poznania dobra i zła. A Bóg powiedział, nie jedz z tego drzewa, bo niechybnie umrzesz. Człowiek niestety nie posłuchał Boga, a miał tylko jedno przykazanie, nie dziesięć, tylko jedno. No i nie posłuchał, zjadł i umarł. Choć fizycznie żył, poruszał się, biologicznie oddychał, jadł, wydalał, nawet dzieci płodził, to jednak duchowo stał się umarły. A Bóg nie jest Bogiem umarłych, dlatego sam umarł, pokonując śmierć, zwyciężając śmierć, żebyśmy my mogli żyć. Bo On nie jest Bogiem umarłych. Odkupił nas i chce nas zbawić, ale bez nas nas nie zbawi. Musimy wyjść z tego błędu. Jak to zrobić? I w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy, jak syn marnotrawny odszedł od ojca, od miłosiernego ojca, który jest obrazem Boga, odszedł od niego w grzech, w nieposłuszeństwo. <clears throat> W nieposłuszeństwo. Poszedł ten cały majątek z nierządnicami, no, stracił, roztrwonił i jak wrócił do ojca? Najpierw się zastanowił. I to jest właśnie ten klucz do tego, jak wrócić do Boga z powrotem. Jak jesteśmy w wielkim błędzie, to Bóg mówi, zastanów się, człowieku. Ja ci nawet daję możliwość tego zastanowienia się. Zastanów się, zacznij rozmyślać nad prawem Bożym.
On się zastanowił i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mojego ojca i powiem mu: ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. I tak sobie pomyślał, tak się zastanowił. Oczywiście Bóg dał mu tę łaskę, żeby się zastanowił i żeby wrócił. No i wrócił. Wrócił i się zdziwił, że ojciec rzucił mu się na szyję, ale nie po to, żeby go dusić, tylko żeby go przytulić, pocałować i dać mu to, co stracił, a nawet więcej. Ale wszystko zaczęło się od zastanowienia się nad Słowem Bożym, nad prawem. Pierwszy psalm. Pamiętacie? Nauczcie się go na pamięć, naprawdę, proszę, bo wtedy łatwiej jest wrócić, jak się wpadnie w błąd albo wielki błąd. Szczęśliwy mąż, który nie siada w kręgu szyderców, nie wchodzi na drogę grzeszników, lecz ma upodobanie w prawie Pana. Nad jego prawem zastanawia się, rozmyśla dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, a liście jego nie więdną. Liście jego nie więdną, co uczyni pomyślnie wypada. Bo Bóg jest z nim. My możemy powiedzieć, że Bóg jest z każdym. No tak często ludzie mówią. Bóg kocha wszystkich. Ja, ja już wam pokazałem, że Biblia mówi co innego, że Bóg nie kocha wszystkich, bo Bóg nie jest Bogiem umarłych, tylko żywych. Bóg kocha tylko tego, który przebywa w, w domu z mądrością. Przebywa z mądrością, jest mądry, nad, żyje mądrze, chce żyć mądrze. Upada, ale wstaje, bo sprawiedliwy siedem razy upada na dzień, ale wstaje, podnosi się, bo się zastanawia, bo robi rachunek sumienia, bo prosi Ducha Świętego o, o to, żeby Duch Święty nam pokazał, gdzie jest ten grzech, co mnie oddziela od Ojca. A w Chrystusie mogę się zbliżyć do Ojca, bo Duch Święty mi objawia. Tu i tu popełniłeś błąd, wielki błąd, nawróć się, napraw to.
No dokładnie, napraw to. Więc yy, zastanów się. Nie bądź jak Saduceusz, który mówi, ja mam rację, koniec, kropka. Nie, ja się nie chcę nawracać, ja wiem lepiej. Co ty mi będziesz mówił, Jezu? Przecież ja jestem arcykapłanem, jestem teologiem, nie? Znam Pismo Święte, ale nie rozumiesz go. Zastanowił się i w Ewang- w, u Ezechiela jest dokładnie to samo. To jest Stary Testament. U Łukasza Nowy Testament, a u Ezechiela jest tak. Jeśli bezbożny odstąpi od bezbożności, której się oddawał i postępuje według prawa i sprawiedliwości, to zachowa duszę swoją przy życiu, będzie żył. Stan- zastanowił się i odstąpił od wszystkich swoich grzechów, które popełniał, i dlatego na pewno żyć będzie, nie umrze. Bóg mu nie pozwoli umrzeć, bo się zastanowił, porzucił grzech, Bóg go odkupił i teraz go zbawi. Bo Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Jesteście w wielkim błędzie. I też święty Paweł przypomina Tymoteuszowi, swojemu synowi umiłowanemu, swojemu dziecku, bo on go traktował naprawdę jak swojego syna, Tymoteusza. Święty Paweł mówi tak: przypominam ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w tobie od nałożenia rąk. Można też te słowa wykorzystać i powiedzieć tak: przypominam was, ja Krzysztof, rozpalcie na nowo w sobie charyzmat do czytania Bo- Bożego Słowa, do zastanawiania się nad nim, do rozmyślania nad tym Słowem Bożym. Bardziej niż nad czymś innym. Na przykład nie mam pieniędzy, nie mam pracy, jestem samotny, jestem samotna, mąż mnie zostawił, żona mnie zostawiła i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, że Saduceusze myślą nad jakąś y, niestworzoną rzeczą, no bo oni sobie wymyślili y, coś takiego, żeby Jezusa pogrążyć, jakąś taką historyjkę banalną, po prostu science fiction, że jest siedmiu braci. Mojżesz powiedział, że jak brat umrze, a ma swoją żonę i nie mają dzieci, to niech sta- młodszy brat weźmie tą żonę, wzbudzi jej, wzbudzi potomstwo i to będzie potomstwo brata. No i oni sobie wymyślili taką niestworzoną po prostu bajkę, science fiction, że będzie siedmiu braci i jedna kobieta i wszyscy ją mieli i, i nie udało się dziecka stworzyć, począć, no i po zmartwychwstaniu czyją żoną będzie? No nie da się tak, no to będą się dzielić. Jeden dzień jest u ciebie, drugi jest u ciebie. Siedmiu facetów, jedna kobieta. Nie ma zmartwychwstania, nie może być zmartwychwstania. Tak sobie wymyślili i nad tym główkowali. Bo wiecie, bo to nie jest, bo to nie przychodzi tak yy, łatwo, żeby wymyśleć taką historyjkę, taki argument. Nad tym człowiek myśli. Myśli, myśli, aż w końcu mam. Mam argument na obalenie dogmatu o zmartwychwstaniu, o dogmatu na istnienie Boga, na istnienie Boga w Trójcy Świętej, na, na to, że Jezus jest Synem Bożym, a co to znaczy. I tak człowiek może sobie myśleć nad wszystkim w zły sposób i wejść w taki wielki błąd, że już ciężko będzie wyciągnąć tego człowieka z tego wielkiego błędu, z tego wielkiego dołu, z tych krzaczorów tam gdzieś, z takimi po prostu cierniami, nie? A Jezus mówi o dobrym pasterzu, który właśnie wyciąga tą owieczkę, która się zabłądziła, zbłądziła, dała się zwieść, odeszła sama. Mówi, chodź, wezmę cię na ramiona i cię zaniosę do, z powrotem do kościoła. Do kościoła to ja nie chcę, do kościoła ja nie chcę. Kościół mi się kojarzy źle. Kościół to jest straszne miejsce. Tak, to jest straszne miejsce, bo tam umierasz z siebie, z grzechu, z egoizmu. Ale zobacz, jaka wielka nagroda cię czeka. Będziesz jak anioł w niebie. Nie będziesz musiał się żenić i za mąż wychodzić. Nie będziesz musiał szukać tej drugiej połówki. Jak wielu ludzi dzisiaj jest samotnych, nie ma drugiej połówki albo mieli, a teraz już mają trzecią, czwartą połówkę i nie mogą sobie tak się pozbierać, bo małżeństwo jest strasznie trudne i nie dla wszystkich. Sam Pan Jezus to powiedział, że tylko dla wybranych. Dlatego tak wiele jest unieważnień. No, bardzo dużo.
Tak wiele jest zdrad, tak wiele jest cudzołóstwa, bo ludzie nie lubią być sami. Nie umiemy być sami, bo nie jesteśmy stworzeni do samotności. Jesteśmy stworzeni do relacji, do relacji przede wszystkim z Bogiem. Ale Bóg nie jest Bogiem umarłych, czyli tych, którzy żyją w grzechu. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Z Panem Bogiem i pozdrawiam.